Siemano, 769 z tej strony. Słuchajcie, wszyscy pamiętają pewnie sprawę owej rakiety, która spadła w Przewodowie, gdzie zginęło dwóch polskich obywateli. I powiem wam, sprawa została umorzona. Dlaczego? Może mi ktoś to wyjaśnić? Zginęło dwóch polskich obywateli, a polski rząd umarza sprawę śmierci dwóch polskich obywateli z powodu, jak to oni zaczęli tłumaczyć, z tego powodu, że Ukraina nie chciała współpracować. Dziwne? Wystrzelili rakietę z terenu Ukrainy i co? Mają się przyznać do tego, tak, słuchajcie, Polacy, to my żeśmy wystrzelili tą rakietę. Ja zaczynam naprawdę myśleć, że w tym rządzie albo są debile, albo są kretyni i debile. Zamiast polski rząd, zamiast dbać o interes Polaków, rucha nas w odbyt. Dosłownie. W każdym normalnym kraju postępowanie, sprawa taka jak w Przewodowie, byłaby ścigana z pełną surowością. Nie wiem, dlaczego Polacy nie występują do na przykład NATO o wyjaśnienie tej sprawy, jeśli przykładowo z Polakami nie chcą Ukraińcy współpracować. Dlaczego nie zwrócimy się do NATO? Wyjaśni mi to ktoś? Skoro z Polakami nie chcą rozmawiać, to niech rozmawiają z NATO. W końcu jesteśmy od dobrych kilkunastu lat w pakcie NATO. Także sami widzicie, rząd rucha nas w odbyt cały czas, a my tylko patrzymy i przyglądamy się. Słuchajcie, jeśli podobają wam się filmiki, które nagrywam, zapraszam na mojego Discorda, na mojego Patronite'a, no i zapraszam do mojego sklepu. W sklepie między innymi są takie oto koszulki SM769. Wspomożecie tym rozwój kanału. <clears throat> No i zachęcam do obserwacji. I czekamy na kolejne zarąbiste postępowania naszego rządu, bo nie chcę krakać, ale myślę, że w przeciągu może pół roku Polacy naprawdę się wkurwią i dojdzie do przyspieszonych wyborów. A nie wiem, jak to się skończy wtedy, powiem szczerze. Pozdrawiam, 769.